Nowy publiczny terminal promowy w Gdyni otwarto uroczyście 23 września 2021 roku, ale pierwszy prom z pasażerami i ładunkiem wypłynął z Gdyni 17 czerwca 2022 roku. Był nim prom Stena Spirit. Miejsce terminala wybrano blisko centrum miasta i główek portu, co znacznie skraca czas zawinięcia i cumowania jednostek. Długie nabrzeże umożliwia wprowadzanie do terminala jednostek o długości 240 metrów. Między budynkiem z kasami, poczekalnią i halą odpraw jest jednak dość długi rękaw pasażerski. Hol z kasą i miejscem oczekiwania na prom ma zdecydowanie za mało miejsc siedzących i wielu pasażerów musi na stojąco oczekiwać na uruchomienie schodów ruchomych. Jest godzina 19:10, gdy prom Stena Spirit, którym popłyniemy do szwedzkiej Karlskrony, mija ostrogę pilotów przy kapitanacie portu. Stena Spirit to jeden z dwóch promów armatora Stena Line obsługujących tę linię. Jest jednym z czterech promów pasażersko-samochodowych zbudowanych w Stoczni Gdańskiej. Do eksploatacji wszedł w 1988 roku. Jego matką chrzestną była pochodząca z Gdyni aktorka Anna Przybylska. Prom zabiera na swoje pokłady 1700 pasażerów i 460 samochodów. Wejście przy pięknej pogodzie obserwuje z pokładu słonecznego wielu pasażerów. Aby zacumować i udostępnić rampę dla pojazdów, należy prom obrócić dziobem do wyjścia. Portem macierzystym promu jest Hellerup w Danii, stąd bandera duńska na rufie.
Od momentu zacumowania do wejścia na pokład promu minęła godzina i 20 minut. Przy wejściu na siódmy pokład pasażerów, głównie z myślą o tych najmłodszych, wita pani Rybka i pan Delfin. Zanim dotarłem do kabiny pasażerskiej położonej daleko od wejścia i udałem się na górny pokład, Gdynia została za rufą. Będzie okazja do pokazania wejścia do gdyńskiego portu podczas powrotu z Karlskrony. Nad Babimi Dołami zachodzi słońce. Na górnym pokładzie dyskoteka i deckbar, w którym można zamówić drinka lub wypić piwo. Płyniemy początkowo na wschód, by po ominięciu Półwyspu Helskiego skierować się na północny zachód. Tor wodny oznaczają pławy zielona i czerwona. Jest godzina 21:04, zachód słońca, zapaliły się światła na pokładzie. Robi się chłodno, wieje dość silny wiatr na górnym pokładzie, więc wracam do kabiny. Ostatnie spojrzenie na znikający z oczu Półwysep Helski. Jest 22 lipca, godzina 6 rano. O tej porze otwierana jest restauracja Taste Casual Dining, serwująca obfite śniadania w postaci szwedzkiego bufetu.
Mijamy Riva Bar w kształcie łodzi, serwujący drinki i dania inspirowane kuchnią włoską. W obszernej restauracji jest jeszcze pusto, więc szybko jem śniadanie, bo bardziej interesujące jest wejście do Karlskrony. Karlskrona, czyli Korona Karola, położona jest na 33 wyspach archipelagu Blekinge. Miasto zostało założone w 1680 roku, kiedy to przeniesiono tu siedzibę szwedzkiej królewskiej marynarki wojennej. Archipelag Blekinge składa się z blisko 1000 wysp i wysepek. Miasta broniły dwa forty znajdujące się po prawej burcie. Ten budynek w pobliżu miasta, na niewielkiej wyspie, też wchodził w system obrony Karlskrony. Tor wodny jest tu bardzo wąski, więc prom znacznie zmniejszył prędkość. Żegluga jest tu utrudniona ze względu na liczne szkiery. Mijamy po lewej port wojenny. Na zbliżeniu widoczny jest okręt wsparcia logistycznego Karlskrona z numerem burtowym P04. To dawny stawiacz min, dziś okręt flagowy szwedzkiej marynarki wojennej. Cumują tu również fregaty rakietowe typu Visby, które weszły do służby w latach 2002-2004. Karlskrona i jej port wojenny zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Wyspy i wysepki stały się oazą dla ptactwa wodnego, a cały obszar archipelagu jest jednym z 7 rezerwatów biosfery w Szwecji.
Podczas tej wycieczki nie będziemy zwiedzać miasta, lecz jedynie przejedziemy w drodze do Kalmaru i mostu Olandzkiego. Linki do wideo z Karlskrony znajdują się w opisie. Oczekujemy przed terminalem na nasz polski autokar, który przypłynął na promie.